Witajcie. Tematem dzisiejszego odcinka jest kwas hialuronowy, czyli bardzo znana substancja przeciwstarzeniowa, stosowana od wielu lat, czyli powiem ogólnie, czym jest, na co się stosuje i dlaczego wykazuje właściwości przeciwstarzeniowe. Zapraszam. Kwas hialuronowy to substancja, którą znamy już od wielu, wielu, wielu lat, bo na przykład ortopedzi czy chirurdzy wstrzykują ją do stawów w postaci hialuronianu sodu, żeby chociażby złagodzić ból w chorobie zwyrodnieniowej stawów, czy nie wiem, spowolnić proces chorobowy, czy zlikwidować chociaż trochę to zapalenie i nawilżyć staw. W medycynie, przeciw, w medycynie tej estetycznej też kwas hialuronowy jest stosowany od wielu, wielu lat. Jest takim uniwersalnym wypełniaczem, ponieważ wypełnia zmarszczki i bruzdy te statyczne, nie, nie, nie mimiczne, nie, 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 nie te związane z, z pracą mięśni twarzy, oraz stosuje się go także do korekty nosa czy uwydatniania warg. Kwas hialuronowy też stanowi element składowy wielu, wielu kosmetyków oraz sztucz, sztucznych łez, czyli takich, które stosuje się wtedy, kiedy mamy podrażnioną, podrażnione spojówki lub produkujemy, produkujemy wraz z wiekiem mniej łez. Czym jest kwas hialuronowy? Jest to potężna molekuła, potężny biopolimer składający się z podjednostek. Każda podjednostka to jest taki disacharyd, który, który składa się z N-acetyloglukozaminy połączone, połączonej z kwasem deglukoronowym. I te podjednostki, te disacharydy się tak powtarzają wielokrotnie w setki tysięcy i tworzą potężny biopolimer, którego unikatową cechą jest wiązanie ogromnej ilości wody, czyli ma wyjątkowe cechy higroskopijne i hydrofilowe. Nawet mówi się, że to jest najba- najbardziej hydrofilowa substancja znana w przyrodzie, w organizmach żywych. Jeden gram czystego kwasu hialuronowego jest w stanie związać nawet sześć litrów wody. I właśnie tą cechę wykorzystują, wykorzystuje organizm e, zwierząt do e, nawilżenia, do zgromadzenia wody w pewnych tkankach. I to na przykład jest gałka oka, część galaretowata dysków, skóra, czy chociażby płyn stawowy. I teraz pomyślcie sobie, jak brakuje kwasu hialuronowego lub jest rozkładany przez enzymy hialuronidazy, to, no to co się dzieje? Zasus, za, zasuszamy się jak, jak śliwka albo jak jaka, jakiś owoc suszony, na przykład rodzynki, to widać na skórze. Brakuje nam płynu stawowego, czyli, czyli stawy skrzypią, nie są tak nasmarowane, naoliwione. No i dyski ulegają ścieńczeniu.
E, Deformacja gałki ocznej też się może zdarzyć i stąd się pojawiają różne wady, wady wzroku. Więc o kwas hialuronowy trzeba dbać z, z punktu widzenia jakby też medycyny y, przeciwstarzeniowej i ogólnie procesu y, anti-agingowego, tak kolokwialnie mówiąc. Ok, teraz pomyślmy, znaczy może tak, jak, jaką funkcję pełni kwas hialuronowy w tej, w tej przestrzeni pozakomórkowej, w tym matrix pozakomórkowym? No to jesteśmy mikroskopijnych wielkości, czyli, czyli tak jak w programie O N R F dwa, w filmie O N R F dwa mówiłem, żebyśmy się poczuli, jakbyśmy byli w komórce, to teraz musimy się poczuć, jakbyśmy byli w tej przestrzeni zewnątrzkomórkowej. Co widzimy? Widzimy wielkie sznury zwisające, połączone ze sobą w różnych tam konfiguracjach, włókien elastynowych i kolagenowych i innych białek strukturalnych. A pomiędzy nimi widzimy żel i takie, takie struktury, które się nazywają proteoglikany, które przypominają swoim, swoją, swoim wyglądem ptasie pióra. Czyli tak, w środku mamy taki rdzeń, taka dudka o bardzo długiej, o dużej długości i to jest właśnie kwas hialuronowy, od którego odchodzą prostopadle białka. One są jeszcze przyczepione takimi kuleczkami, też białkami sferycznymi, do tych właśnie białek odchodzących prostopadle. No i tak mamy taką potężną strukturę, czyli ta dudka, kwas hialuronowy i odchodzące białka. Na każdym tym białku odchodzącym, na tym ramieniu bocznym, są takie wąsy. I te wąsy, tych, wąs, tych, tych wąsów to setki tysięcy są na tej strukturze. Te wąsy to są siarczany chondroityny i siarczany dermatanu, czyli, czyli innymi słowy mukopolisacharydy lub glikozoaminoglikany. I te struktury mają bardzo dużo ładunku ujemnego, dzięki temu wiążą bardzo duże ilości wody. Czyli cała ta struktura proteoglikanu, którego rdzeniem jest kwas hialuronowy, jest po to tak stworzona, żeby dzięki właśnie obecności kwasu hialuronowego i tym glikozoaminoglikanom i tej ogromnej powierzchni chłonącej wiązać jak największe ilości wody po to, żeby dany organ, dana tkanka była, jak, jak zadziałają jakieś siły, na przykład ściskające, to żeby mogła ulec szybko odkształceniu do pierwotnego kształtu. Po to to jest. Ok, no to mniej więcej wiemy, jak to wygląda molekularnie. Teraz yy, kilka dodatkowych jeszcze informacji o funkcji kwasu hialuronowego w organizmie, bo to nie koniec. To nie jest tylko jakby funkcja tworzenia tej macierzy i wiązania wody. Chociaż ta jest najbardziej znana. Kwas hialuronowy jest potrzebny do komunikacji między komórkami. Ma też, wykazuje też właściwości antyoksydacyjne, ale na zasadzie po prostu wymiatania wolnych rodników jak kamikadze, jak albuminy, czyli jak spotka wolny rodnik w stawie na przykład, no to go wymiata kosztem też uszkodzenia swojej struktury. Oraz w przewodzie pokarmowym kwas hialuronowy tworzy coś w rodzaju takiego cieniutkiego biofilmu wodnego na powierzchni błony, na, na, na powierzchni śluzówki. Pokrywa przez to te receptory T R, T R L cztery, które reagują na przykład na jakieś patogeny. I jeżeli teraz ten, ten receptor nie jest pokryty tym biofilmem, to reaguje zbyt agresywnie. I przez to rozwijają się różne rodzaje choroby zapalne w organizmie, które przenoszą się na cały organizm. Więc jeżeli ma, mamy odpowiednią podaż kwasu hialuronowego, czy w postaci dietetycznej, czy suplementacyjnej, to tworzymy ten biofilm w przewodzie pokarmowym, to jakby wytłumiamy nadreaktywność tych receptorów, które pobudzają układ odpornościowy do niepotrzebnej czasami pracy. I przez to właśnie pośrednio kwas hialuronowy czy suplementacja kwasem hialuronowym zmniejsza stany zapalne, na przykład w daleko odległych od przewodu pokarmowego tkankach typu stawy. Ok, a teraz popatrzmy jeszcze z punktu widzenia antyagingowego na kwas hialuronowy, no bo wiadomo, że jeżeli mamy go dużo w organizmie, no to nie będziemy mieli zmarszczek, nie będziemy chorować na choroby zwyrodnieniowe stawów czy kręgosłupa, ale y, japoński, japońscy naukowcy odkryli, że y, jest takie białko długowieczności, które się nazywa kloto. I to białko y, jest głównie produkowane przez nerki i ono odpowiada za zarządzanie gospodarką wapniowo-fosforanową. Jeżeli nie ma tego białka lub jest słabo aktywne, to wtedy bardzo szybko rozwijają się zwapnienia w naszym całym układzie krążenia i w nerkach. I jeżeli te zwapnienia postępują tak gwałtownie, no to bardzo szybko dochodzi, dochodzimy do różnych zaburzeń działania układu krążenia i do śmierci. Jeżeli teraz mamy nadekspresję czy nadaktywność białka kloto, to zwierzęta, które, u których wywołano taką aktywność, żyły dużo dłużej niż dzikie osobniki pokrewne. Więc, a właśnie kloto działa tylko i wyłącznie wtedy, jak ma dużą ilość kwasu hialuronowego lub tych siarczanów chondroityny czy siarczanów glukozaminy, czyli tych, e, znaczy siarczan glukozaminy jest jakby podjednostką e, siarczana, e, siarczanu chondroityny, to, czyli, czyli jakby te, mamy disacharydy i monosacharydy u siar, e, jakby z podłączoną siarką, tą ujemnie naładowaną, i kwas hialuronowy. I to wszystko razem jakby współpracuje ze sobą, żeby działało, żeby kloto dobrze działało w, w regulacji właśnie tej, tego całego metabolizmu, metabolizmu fosforanowo-wapniowego. To tak z punktu widzenia jakby biochemii. A teraz y, przykłady y, działania kwasu hialuronowego w medycynie przeciwstarzeniowej.
Pierwsza rzecz. Są takie zwierzątka, które się nazy-, które się nazywają golce piaskowe, gryzonie, i one na przykład rzeczywiście żyją dłużej i nie chorują w stosunku do swoich jakby takich pokrewnych e, gatunków zwierząt. Okazuje się, że one mają tak, po pierwsze, mają nadaktywność N R F dwa, oglądnijcie film o N R F dwa, tam to wszystko tłumaczę. Ale druga sprawa jest taka, że mają bardzo dużą aktywność białka, które jest odpowiedzialne za produkcję właśnie wielkocząsteczkowego kwasu hialuronowego, czyli one przez całe swoje życie mają dużo więcej kwasu hialuronowego w organizmie, w tkankach, w narządach, w oku, w, w kręgosłupie, niż zwykłe, e, niż jakiś inny, in, inne zwierzątko z, te, z podobnego gatunku. E, drugi taki przykład. E, dwie godziny od Tokio znajduje się, e, znajduje się taka wioska Yuzurihara, e, zwana wioską e, długowieczności. Ja wiem, że Japonia ogólnie jest y, krajem, y, który, który jakby na, na tle całego świata szczyci się tym, że, że żyją dłużej. Średnia przeżycia jest dużo dłuższa niż ogólnie ludzi na świecie. I tam są różne prefektury, które faktycznie charakteryzują się długowiecznością i chociażby wyspa Okinawa też jest takim miejscem. Ale ta, ta wioska jest jakaś wyjątkowa. Dlaczego? Nawet cesarz Japonii tam pojechał, żeby sprawdzić, co ci ludzie robią, że tak dużo jest tam osiemdziesięciolatków, dziewięćdziesięciolatków, stulatków. Ludzie tam żyją do ekstremalnych jakichś wartości e, wiekowej. A co najważniejsze, co jest jakby podstawą długowieczności, ich jakość życia jest też okrom, bardzo wysoka, na wysokim poziomie. Dlaczego? Oni nawet w wieku osiemdziesięciu dziewięćdziesięciu lat są tak aktywni fizycznie, tak mobilni, że są w stanie uprawiać dalej własne pola. To nie są osoby, które siedzą na wózkach inwalidzkich, czy trzeba się nimi opiekować. Nie? To, to jest ekstremalnie ważne. I, i teraz tak, lekarze, którzy badali, te, badali tych ludzi, bo od, od wielu, wielu lat jakby ta wioska jest poddana obserwacji klinicznej. I lekarze, którzy zbadali tą wioskę, to tak, zaobserwowali, że ci ludzie nie, ma, nie, bardzo często nie noszą okularów, czyli mają, nie mają wad wzroku do późnej starości, nie mają choroby zwyrodnieniowej stawów, dlatego mogą pracować ciężko na swoich polach. I ich skóra wygląda bardzo młodo. Nawet w stosunku, jakby tak, tak zmaczować osobnika w tym samym wieku versus tego mieszkańca Yuzurihari, to widać wyraźną, wyraźną różnicę w tym samym wieku, tam osiemdziesiąt do osiemdziesięciu, dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu, widać wyraźną, wyraźną różnicę w jakby w jakości skóry. Ta skóra jest mniej pomarszczona, bardziej elastyczna, bardziej nawilżona. I, a co ciekawe, ja oglądałem wywiad z mieszkańcami te, tej wioski i oni podczas wywiadu non stop fajka za fajką, bo oni tam, tam każdy prawie pali i to pali nałogowo czterdzieści pięćdziesiąt lat. Co więcej, oni mieszkają w takich, w takim miejscu, że i cały czas pracują na roli, cały czas są na powietrzu, więc cały czas są eksponowani na U V A, U V B, więc ta ich, ta, ta ich skóra jest poddana czynnik, czynnikom toksy-, takim stresogennym, tym, które przyspieszają proces starzenia, już nie mówiąc o paleniu tytoniu.
A dalej wyglądają bardzo młodo. No i teraz jest pytanie, co tam się dzieje? No i lekarz, który tam z pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat y, pracował, y, badał tych ludzi, stwierdził, że jest, jest duże prawdopodobieństwo, że ci ludzie po prostu mają więcej, produkują więcej kwasu hialuronowego w swoim organizmie. No i teraz zaczęto się zastanawiać, skąd ten kwas hialuronowy? Czy to, że, czy to jakaś wyjątkowa populacja, nie wiem, endemiczna dla, dla, dla Japonii, która genetycznie jest inna niż inni? No nie, to jest niemożliwe. Oni niczym innym genetycznie, patrząc przez pryzmat genetyki, niczym innym się nie różnią od innych mieszkańców Japonii. Oni spożywają dietę, która zawiera, składni, zawiera dużo warzyw takich korzeniowych, bulwiastych i obfituje w fitoestrogeny. I teraz fitoestrogeny to są takie związki roślinne, które przypominają działaniem estrogeny w organizmie człowieka. Czasami działają jako agoniści, czyli pobudzają dany receptor, czasami antagoniści, czyli blokują, jak jest za dużo estrogenów. I teraz taka mała dygresja. Kobiety, które wchodzą w okres menopauzalny, bardzo szybko starzeją się, bardzo szybko odczuwają bóle stawów, bardzo szybko yy, widać po twarzy, że, yy, że zmarszczki się pojawiają. Bóle kręgosłupa. No właśnie, estrogeny są odpowiedzialne między innymi za utrzymanie syntezy kwasu hialuronowego w organizmie. I teraz yy, popatrzmy na to tak. Sportowcy, kulturyści, sporty sylwetkowe, ciężarowcy, którzy biorą sterydy anaboliczne w celu poprawy masy umięśnienia, bardzo często boją się, że nadmiar testosteronu, który się pojawia w ich krwi, może spowodować nadmierną aromatyzację, czyli przejście testosteronu do estrogenów. No i wtedy się pojawia, nie wiem, ginekomastia, czyli sutki jak u kobiety, pojawia się nadmierna, nadmierne zgromadzenie wody, jakieś chwiejności nastrojów. I co robią tacy sportowcy? Stosują sterydy, które nie aromatyzują, albo stosują leki, które hamują aromatazę. I u nich dochodzi do nierównowagi testosteron-estrogeny. I, jakim, I wyobraźcie sobie, że bardzo często narzekają na co? Na tak zwane wysuszenie stawów. Te sterydy, które właśnie nie aromatyzują, bardzo często doprowadzają do kontuzji, które wynikają z braku kwasu hialuronowego w stawach. Więc nawet nam, mężczyznom, którym, dla, dla których testosteron jest najważniejszym hormonem, też potrzebujemy estrogenu w jakiejś tam ilości i w odpowiedniej proporcji do testosteronu, żeby być zdrowi, żeby mieć zdrowy układ sercowo-naczyniowy, a przede wszystkim odpowiedniej ilości kwasu hialuronowego, który zapewnia zdrowie stawów, kręgosłupa i mm, ładną, niepomarszczoną skórę. Ok, to teraz przejdźmy już do części praktycznej jak zawsze, czyli co robić, żeby utrzymywać kwas hialuronowy na odpowiednim poziomie. Zacznijmy od tego, że Są pewne substancje, taką substancją jest kolagen, który można właśnie pozyskać z różnych suplementów diety, produktów, które są dostępne na rynku, który jeśli jest odpowiedniej jakości, czyli ma, ma odpowiednią masę cząsteczkową, jest dobrze zhydrolizowany, to wywołuje efekt sygnalizacyjny w organizmie. To nie jest tylko surowiec do budowy kolagenu, to nie są tylko aminokwasy kolagenotwórcze, glicyna, prolina. To są krótkie fragmenty oligopeptydów. Ja o tym więcej powiem w filmie o kolagenie, ale teraz tylko wspominam, że to są krótkie fragmenty oligopeptydów, które się wchłaniają do krążenia, dostają się do, do miejsc, gdzie, gdzie, gdzie jest dużo tkanki łącznej, na przykład w skórze, w stawach, i tam pobudzają fibroblasty do produkcji kolagenu endogennego i większej ilości kwasu hialuronowego. Czyli pośrednio stosując hydrolizaty kolagenu zmuszamy nasze ciało do produkcji większej ilości kwasu hialuronowego. Kolejna istotna e, sprawa jest taka, że możemy suplementować sam kwas hialuronowy. Kiedyś myślano, że jak się bierze kwas hialuronowy i on ma dużą cząsteczkę, duż, bardzo naładowaną, to on się w ogóle nie wchłonie w przewodzie pokarmowym. Okazuje się, najnowsze badania pokazują, e, ba, robiono badania z radioizotopami, czyli mm, e, suplementowano pacjentów, probantów za pomocą kwasu hialuronowego znakowano, znakowanego jakimś tam radioizotopem. I okazało się, że że ten, że ten kwas hialuronowy wchłaniał się do krążenia w dużej ilości i gromadził właśnie w tkance bogatej w tkankę łączną, tak? Tam, gdzie obfituje tkanka łączna, znowu skóra, stawy. Więc, więc stosując sam kwas hialuronowy, też jesteście w stanie wzbogacić wasz organizm w kwas hialuronowy, tak? Więc to jest kolejna jak taka wskazówka. Co jeszcze? No substraty do syntezy kwasu hialuronowego. N-acetyloglukozamina, siarczan chondroityny, siarczan glukozaminy, bardzo powszechne substancje, które się stosuje na stawy. Nie wiem, artryl, artryl czy struktum to są leki zarejestrowane w Polsce na receptę. Bardzo często lekarze je piszą. I teraz mamy coś takiego, że, że, że te substancje, tak nawiązując jeszcze do Japonii, rynek japoński od wielu, wielu lat jest jakby przesycony wręcz suplementami zawierającymi chondroitynę, glukozaminę czy kwas hialuronowy. Oni wiedzą, Japończycy wiedzą, że te substancje są potrzebne do tego, żeby młodo wyglądać i wolniej się starzeć. Więc, więc patrząc przez pryzmat nawet um, taki biznesowy, ekonomiczny, patrząc na rynek e, Japo- e, suplementów w Japonii, widzimy, że ten trend, który idzie teraz do Europy i który, który obserwujemy też w Polsce, jest prawidłowy z punktu widzenia jakby medycyny przeciwstarzeniowej.
Okej. Co jeszcze? No pamiętajmy o tym, żeby, żeby dużo wody pić, tak? No bo kwas hialuronowy lubi wodę. Jeżeli będziemy suplementować się samym kwasem hialuronowym, nic z tego nie będzie. Kilka litrów wody dziennie. Co jeszcze? No, di- sama dieta może być obfitująca w składniki prekursorowe lub w kwas hialuronowy. I tutaj znowu trzeba wspomnieć o tym, że człowiek przestał spożywać, e, przestał mieć dietę taką, jaką mieliśmy, jaką mieli nasi przodkowie czy praprzodkowie. Czyli e, dietę obfitującą w te e, dzi- dzisiaj e, określane jakby, określane przez, przez nas, przez, przez współczesnych ludzi jako, jako fragmenty odpadowe. Czyli mam tu na myśli, jeżeli i dieta azjatycka, zobaczcie, zwróćcie uwagę, dieta azjatycka też y, obfituje y, jakby w, w pokarmy, które są na bazie na przykład rosołów, czy takich wywarów z kości, wywarów z łapek kurzych, ze skóry, wywarów z, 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 z koguci grzebieni, obfituje w owoce morza, w skorupiaki, w, no, w krewetki, w różnego rodzaju te pokarmy, które obfitują w glukozaminę, chondroitynę, w kwas hialuronowy, w, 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 kolagen, w kolagen te, także i różne substancje potrzebne do, mam tu na myśli witaminy, minerały potrzebne do syntezy tych makromolekuł potrzebnych do odbudowy tkanki łącznej. Tak więc bierzcie kwas hialuronowy, stosujcie dietę bogatą w kwas hialuronowy lub prekursory, nie bójcie się tego, nie odrzucajcie, nie odrzucajcie tego, a będziecie bardzo zadowoleni ze swojego wyglądu i będziecie podtrzymywać syntezę kwasu hialuronowego we własnym organizmie. Tak więc w dzisiejszym odcinku to już tyle. Dzięki za wysłuchanie tego krótkiego wykładu <laughs> na temat kwasu hialuronowego. Będzie mi niezmiernie miło za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Dzięki i do usłyszenia.